Właśnie wystartował rozdział 6 i teraz karnety bojowe wbijamy za pomocą expa. A ja, widzowie, w dzisiejszym filmie znalazłem największy błąd na expa w rozdziale 6. I naprawdę oglądajcie ten film do końca, bo w kilka minut zdobędziecie prawie milion expa. Siemaneczko, z tej strony Siguś i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale. A w dzisiejszym filmie, widzowie, pokażę wam największy błąd na expa w rozdziale 6. I nie, nie jest to clickbait, naprawdę w kilka minut możecie zdobyć nawet milion expa. Oczywiście na samym starcie stawcie tutaj łapkę w górę oraz subika. Nie zapomnijcie wpisać mojego kodu w sklepie Sigusiek, będzie mi naprawdę strasznie miło. A ja już, widzowie, więcej nie przedłużam i przechodzimy wprost właśnie do tego błędu. Tak więc słuchajcie, jesteśmy w pierwszym dniu właśnie rozdziału 6 i już został znaleziony największy błąd na expa. Bo jak dobrze wiecie, no troszeczkę exp został taki zmniejszony w tym rozdziale, ale słuchajcie, powstał pewien naprawdę strasznie duży błąd, dzięki któremu będziemy mogli naprawdę dużo tego expa zdobyć, ponieważ słuchajcie, za jedną gierkę na kreatywnym dostaniemy prawie milion expa. I zobaczcie, oglądajcie ten film do końca, bo zobaczycie, że faktycznie zaraz będę miał 10. level. Także słuchajcie, został właśnie znaleziony taki błąd przez jednego z leakerów i musimy sobie wejść na konkretną mapkę. Ja już wam podaję ten kodzik. Kod do tej mapki to jest 9267 2089 1903. Słuchajcie, klikamy Enter i mamy taką mapkę jak Catch. Jak widzicie, gra w to 12 tysięcy osób. Także słuchajcie, coś jest na rzeczy. Także bierzemy sobie, klikamy graj i słuchajcie, wchodzimy do tego trybu. I słuchajcie, naprawdę oglądajcie ten film do końca, bo to jest taki błąd. W poprzednich chyba sezonach nie było aż tak dużego błędu, ponieważ dostaniemy za niego aż 10 właśnie poziomów. 10 poziomów dostaniemy od razu. Więc słuchajcie, już mnie wczytuję do giereczki i zaraz widzimy się już w grze. Okej, dobra, widzowie, wczytało mnie już do giereczki, tylko jak widzicie, no gra trwa. Aktualnie giereczka trwa, więc musimy chwileczkę właśnie poczekać, aż się skończy runda. No i wtedy będziemy już właśnie grać i słuchajcie, żeby właśnie wykonać ten błąd, no to będziemy musieli zagrać parę rund i parę rzeczy zrobić, także słuchajcie, oglądajcie. Także ja poczekam, aż te rundy się zakończą, widzowie, i wracam do was właśnie, jak już będę w giereczce. I widzowie, jak widzicie, giereczka już się skończyła, także właśnie za 4 sekundy już uruchamia się następna runda. No i wam powiem wszystko, co i jak zrobić właśnie, żeby ten milion expa dostać. No słuchajcie, jest to prawie milion, bo około 900 tysięcy, ale jest tego naprawdę strasznie dużo. I nie pamiętam właśnie, kiedy ostatnio w Fortnite był aż tak duży błąd na expa, więc jest to naprawdę fajna opcja. No i w ogóle cała mapa polega na tym, że mamy właśnie Zone Warsy, mamy normalne Zone Warsy, ale bez broni. Słuchajcie, mamy same itemy, także na przykład nie znajdziemy tutaj karabinu ani nic w tym stylu.
Tylko znajdziemy na przykład właśnie granaty impulsowe, jakieś takie C4, więc widzowie, no troszeczkę trzeba się postarać, żeby na przykład wygrać tą rundę, ale my nawet nie musimy wygrywać rundy, wystarczy po prostu, że zagramy sobie dwie rundy w ten tryb. Ja muszę uciekać, bo zobaczcie, chłop chce mnie zniszczyć. I trafiłem go, trafiłem go, widzowie! Co jest? Ej, zabiłem go! Dobra, let's go! Więc widzowie, musimy zagrać dwie rundki po prostu w ten trybik. Więc nawet możecie właśnie umrzeć na samym początku i po prostu przeczekać dwie rundy. No ale ja sobie tutaj właśnie zagram, postaram się przy okazji kogoś tutaj zniszczyć. No i pokażę wam, że faktycznie ten błąd działa. Nie mam pojęcia, przez ile on jeszcze będzie działał, widzowie. Także jeśli widzicie ten film, to od razu wchodźcie do Fortnite'a, przetestujcie, czy ten błąd dalej działa. Może śmierdziuchy jakieś rzucę. Dobra, let's go. Ale dostaję, ale dostaję, dobra. Słuchajcie, granatę tam rzucimy i przyda się apteczka na lejta na przykład. Dobra, let's go. Tutaj pewnie ktoś jest jeszcze. Się ukrywają wszędzie ludzie, bo chcą po prostu przeżyć. Dobra, przechodzę, o kurde. No trzeba chwilę poczekać, słuchajcie, jedna runda trwa maksymalnie 5 minut, bo po 5 minutach po prostu burza się tak kurczy, że od razu was zabija. Więc maksymalnie gierka trwa 5 minut, więc dwie rundy zagracie właśnie do 10 minut. Tutaj może zioma właśnie z kilofa na przykład poniszczymy. Oj, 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 oj. Dobra, żyję, żyję. I widzę, w ogóle mamy te nowe mechaniki w rozdziale 6. Powiem wam, ja jeszcze nie grałem zbytnio, ale zobaczcie, że normalnie możemy się od ścian... A nie, dobra, na trybie kreatywnym to jeszcze nie działa, ale właśnie teraz te mechaniki są tak powalone, widzowie, że ja po prostu, no nie umiem grać, nie umiem grać. Ja próbuję właśnie zedytować ścianę i nagle się odbijam od tej ściany. Ej, mordo, mordo, zatrzymaj się, zatrzymaj się. O, dobra, dobra, ej, on ma biało, on ma biało, on ma biało. Ej, dobra, S, LC Karma, Essa, Essa, Essa. I musimy się już zbliżać troszeczkę do środka strefy, bo zobaczcie, została minuta 50 i wtedy skończy się runda. Siema, siema. Dobra, może... O nie, śmierdziucha mi wyrzuca. Dobra, i widzowie, udało się, dobra. Elegancko, elegancko. Ja może się tutaj uleczę troszeczkę. Kurde, ja się tutaj właśnie wczułem, widzowie, żebyśmy to wygrali, a przecież to jest filmik o expie. Pamiętajcie, że właśnie zagranie w ten tryb dostaniemy strasznie dużo expa, więc nie myślcie, że ja tutaj właśnie nagrywam filmik tylko tym, że się bawię po prostu z mapki, ale naprawdę dużo expa możemy dostać. Dobra, i ja teraz będę musiał na healofa sobie zagrać. Dobra, chyba muszę do nich zeskoczyć, widzowie, i po prostu ich zaatakować. Dobra, Ice Spice. Ice Spice, nie, widzowie, nie udało się, drugie miejsce. I słuchajcie, gdy teraz zagramy tą rundę, skończymy tą drugą rundę, to wrócimy sobie do lobby i podobno gdy wejdziemy do lobby, to dostaniemy instantowo 10 leveli. Więc ja mam nadzieję, że to dalej działa, widzowie. No i zagramy sobie jeszcze tą drugą rundę. Żebyście się nie martwili, to zobaczcie, ja sobie kliknę tutaj Escape. No i póki co widać, że wbiłem z 35 tysięcy expa jakoś. Ale spokojnie, widzowie, to jest po prostu taki błąd, jeszcze wam nie pokazuję tego expa i dopiero jak wyjdziemy z gry, to wtedy tego expa dostaniemy. Także ja sobie tutaj poniszczę, przejdę sobie przez te drzwiczki, okej. Dobra, potrzebujemy poszukać jakichś itemów fajnych, żeby tutaj przeżyć jak najdłużej.
Najbardziej się opłaca, widzowie, w tym trybie leczenie. W tym trybie leczenie jest mega OP i jeszcze właśnie impulsy. Impulsy mogą wam tak pomóc, że to jest szok. Udało się? Dobra, 60 dostał. Tutaj jeszcze, widzowie, na tyłach. Dobra. Kolejny 60 dostał, ale teraz skończyły mi się bronie. Kurczaki. Musimy pozbierać jeszcze jakieś itemy. Dobra, widzowie, słuchajcie, ja nie mogę się już doczekać, aż ta runda się skończy, bo wtedy dostaniemy tyle expa, że to jest szok po prostu, nie? Ja jak dostałem na głównym koncie tego expa, to uwierzyć nie mogłem. No ja mówię po prostu Hexowi, bo akurat z Hexem to właśnie grałem. I słuchajcie, mówię do Hexa, że nie ma szans, nie? Że to działa. Nie ma szans, że to działa. Że wychodziliśmy już do lobby, słuchajcie, po tej drugiej rundzie. I ja mówię, że nie ma szans, że to działa, nie? Że to w ogóle nie dodało expa. A wyszliśmy do lobby i słuchajcie, mieliśmy 10 poziomów więcej, także naprawdę to działa. I udowodnię wam właśnie tą giereczką, bo po tej rundzie już normalnie tego expa powinniśmy mieć. Także ja sobie jeszcze tutaj zbiorę i widzowie, zostało jeszcze 2 minuty 30 sekund. Dobra, tu ktoś próbuje Skybase'a budować. Ja myślę, że widzowie się do niego dobudujemy i zrobimy mu troszeczkę pranka z tą właśnie kulą śnieżną. Dobra, on <laughs> sam zginął, widzowie, nie było tematu, nie było tematu. Z tego, co możecie widzieć, no to jeszcze 1,5 minuty. Słuchajcie, za wszystko, właśnie żeby dostać expa, to trzeba zagrać właśnie maksimum 10 minut, także myślę, że 10 minut, 10 poziomów to jest naprawdę spoko deal. Nie mam żadnego leczenia, tu mnie zrzucił. Dobra, dobra widzowie, lecimy jeszcze 19 sekund i słuchajcie, pokażę wam, ile expa jesteśmy w stanie na tej mapce zdobyć. Także ja się buduję do góry, let's go, Sigu, wygrasz to, wygrasz to. Dobra, ziomek tutaj podleciał. Słuchajcie, mam mega mało, mega mało HP. Dobra, ja ich wywalam ze strefy, ja ich wywalam ze strefy. Widzowie, czy się uda? Raczej się nie uda nic. Raczej się nie uda, raczej się nie uda. Ajajaj, przegraliśmy, ale widzowie, zobaczcie to. Skończyła się druga runda, czyli teraz będziemy mogli normalnie wyjść do lobby. Także musimy poczekać, aż się odpali po prostu następna runda. Więc gdy tylko następna runda się odpali, to wychodzimy i zobaczycie, ile expa udało mi się zdobyć. Ten film troszeczkę się różni od wszystkich, bo w tym filmie, słuchajcie, znalazłem największy błąd na expa w rozdziale 6, więc jest to taki troszeczkę poradnik dla was, jak możecie tego expa sobie wbić. Ale słuchajcie, zobaczcie, mamy pierwszy poziom, wychodzimy do lobby, nie zrobię wam żadnych tutaj cięć, widzicie moją myszkę i w ogóle. Słuchajcie, nie będzie żadnych cięć i zobaczycie, że właśnie wbiłem 10 poziomów, około 10, bo różnie możemy dostać na przykład 9 albo 8, ale słuchajcie, powinniśmy mieć ten level o jakoś 10 wyższy. I zobaczcie, mam 11 poziom. Normalnie możemy sobie wejść do karnetu, nie jest to w ogóle oszukane. I zobaczcie, że możemy sobie odbierać rzeczy. Na przykład odbiorę sobie teraz 100 fałdolców. Mogę odebrać sobie naprawdę dużo rzeczy, ponieważ słuchajcie, ten błąd zadziałał. Ten błąd zadziałał, jest to największy błąd na expa w rozdziale 6.
I zobaczcie, w 10 minut wbiłem 10 poziomów. I słuchajcie, możecie właśnie sobie wbijać te 10 poziomów za każdym razem, gdy wejdziecie do giereczki. Ale widzowie, niestety tryb kreatywny ma teraz limit 900 tysięcy expa właśnie na tydzień, więc niestety ten błąd można wykorzystać tylko raz tygodniowo. Więc na sam start możecie sobie wbić 10 poziomów, później możecie sobie grać na przykład reaktywację albo coś i właśnie za tydzień znowu spróbować wbić te 10 poziomów. Więc myślę, że błąd jak najbardziej jest OP. Zobaczcie, w 10 minut wbiłem 10 poziomów. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!